Witajcie. Sami widzicie, jaka pogoda pada i tak samo bywa z naszą motywacją. Motywacja właśnie to jak pogoda. Raz jest, raz jej nie ma. I nie zawsze coś nam się chce, tak? Nie zawsze chce nam się iść na siłownię, czy nie wiem, iść na jakiś długi wyjazd rowerem, no czy inne jakieś rzeczy, które robimy, tak? Więc co pomaga? Kluczowa jest jednak dyscyplina, czyli takie proste, powtarzalne nawyki, tak? Które dają poczucie bezpieczeństwa, z takiej stabilności, nawet gdy ta motywacja spada. Co to może być? To może być właśnie krótki spacer, oczywiście może w tej pogodzie nie bardzo, ale może to być, można włączyć sobie muzykę, która i poćwiczyć parę minut w domu. Można zrobić 15 przysiadów. Może mam jakąś bieżnię, mogę wejść na nią na 10 minut, tak? Czyli kilka minut ruchu dziennie. Niech to będzie też kładzenie się przed 22, ale przede wszystkim chodzi na przykład o ten ruch, tak? Te małe elementy będą miały ogromny wpływ na naszą kondycję, tak? Dyscyplina to nie jest sztywna kontrola. To takie ramy, które właśnie wspierają nas, gdy motywacja spada. A więc zachęcam Was do tych codziennie kilkuminutowych, powtarzających się nawyków, mimo że tej motywacji może tego dnia nie ma. Pozdrawiam.